Dzień dobry. Poproszę moją szynkę.
Słucham?
Poproszę moją szynkę.
Nie rozumiem pana.
O szynkę poproszę. Moją.
Nie rozumiem.
Ech, proszę pani. Proszę o moją szynkę, tak? No tu jest moja szynka, ją zawsze ją kupuję. Nie wie pani, o co mi chodzi, prawda, tak? Jestem dziadkiem. Ja jestem dziadkiem, tak? I poproszę o moją szynkę.
Nie mamy pana szynki tutaj.
Jak to nie macie mojej szynki? Przecież wiem, że macie. Jestem dziadkiem.
Nie mamy.
Macie! Kurwa, jak już naprawdę dogadać się z wami nie można. Chodzi mi o szynkę dziadka. Poproszę o szynkę dziadka.
Ale to nie jest pana.
O, ona jest moja. I proszę mi ją oddać.
E, Proszę stąd wyjść.
Nie, nie wyjdę. Szynka dziadka jest moja, bo jestem dziadkiem. I ta szynka jest moja. Proszę mi ją oddać.
Nie. Nie.
Jak to nie? Proszę pani, proszę mi oddać moją szynkę. Jestem dziadkiem i ta szynka jest moja.
Do widzenia panu.
Już naprawdę dogadać się z wami nie można, no.